Dobry wieczór Państwu. Zaczynamy spotkanie z redaktorem Mieczysławem Orskim, redaktorem naczelnym Odry. Spotkanie jest poświęcone nowej, świeżutkiej książce Opowieści dla dorosłych i opowiastki dla niedorosłych. Jest to książka poświęcona prozie polskiej ostatnich 20 lat, chociaż bardziej nawet ostatnim 10 latom, tak jak to widzę. Takie pytanie ogólne. Pisałeś to z myślą o książce, czy to są teksty zebrane, jakieś skompilowane, ułożone, które już miałeś gotowe wcześniej?
Nie wiem, to chyba słychać. Nie, więc generalnie zajmuję się taką stałą krytyką literacką, ale z myślą o książkach i tak co parę lat wydaję książki i z myślą o tych książkach jakoś te swoje myśli grupuję i w jakiś sposób je potem staram się zeseizować.
Można powiedzieć, że jest to książka, w której no, polskiej prozie wytyka się mnóstwo, mnóstwo słabości i mnóstwo niezagospodarowanych pól albo zagospodarowanych w nie najlepszy sposób. Tak myślę, że nie warto w tej rozmowie wchodzić zbyt szczegółowo w konkretnych autorów, ale chciałbym Cię zapytać o kilka zdań, bo ja się z nimi zgadzam i one mi się wydają bardzo, bardzo cenne i należy głośno mówić takie rzeczy. Na przykład jest taki, we wstępie pojawia się takie zdanie: tak złej recepcji w innych krajach nie mieliśmy od lat. I rzeczywiście chyba tak jest. Chciałbyś skomentować ten stan polskiej prozy obecnej?
To znaczy w tym kontekście zagranicznej recepcji, tak? No może o tyle, że ja rzeczywiście śledzę od dawna tę recepcję i percepcję naszą w zachodnich krajach i poprzez czasem, znaczy głównie poprzez czasopisma literackie i dzienniki, i tygodniki, których jest mnóstwo. No jak człowiek weźmie do ręki francuskie tygodniki, tak Le Nouvel Observateur, no mówię, Magazine Littéraire, Le Nouvel Observateur, Le Point, dodatki do Le Monde, do innych gazet codziennych, czy dodatki do niemieckich gazet, czy czy angielskich, no to tam widać, tam było kiedyś spore zainteresowanie literaturą polską, tylko w tych czasach, kiedy Polska była na topie, że tak powiem, to z powodów też politycznych. I zwracano wtedy uwagę na literaturę polską w kontekście i politycznym, i w kontekście noblowskim, że tak powiem, czyli nagrody dla Miłosza, nagrody dla Szymborskiej spowodowały swoje, poza tym problematyka podejmowana na przykład przez Konwickiego, przez poetów w rodzaju Barańczaka, Krynickiego, Zagajewskiego, robiła swoje w tamtych latach. Natomiast w tej chwili, kiedy zaczynają decydować o tej percepcji, recepcji, walory, kryteria artystyczne, to myśmy trochę odpadli w ogóle w tych rankingach. Jak człowiek właśnie ma kontakt z prasą literacką, czy z tymi dodatkami, jak mówię, angielskimi, francuskimi, niemieckimi, no to tam się prawie nie pojawiają recenzje z polskich książek, nie mówiąc już o eseistyce. Ta proza w rankingach czytelniczych i w naszym odbiorze miejscowym w zasadzie nie zasługuje na miano dobrej literatury w większości swojej, o czym ja piszę właśnie w tej książce.
Piszesz w pewnym momencie coś takiego, że nagrodę przyznają ci sami jurorzy, tym samym autorom, a w innym miejscu książki dodajesz, że często nagrody dostają książki, o których po 2, 3 latach się zapomina.
No tak, tak, i to dostają książki nie najlepsze, czasem bardzo dobrych autorów.
Tak, ale może spróbujmy trochę pociągnąć ten wątek, bo on jest, według mnie on jest bardzo, bardzo ciekawy. Rzeczywiście składy jurorskie się powtarzają i rzeczywiście tytuły nominowanych książek się powtarzają. Tutaj można interpretować to w ten sposób, że to są rzeczywiście najlepsze książki, które w danym roku wyszły, ale jak się też popatrzy na wydawców tych książek, to to się ogranicza do bardzo, bardzo, bardzo wąskiej, wąskiej grupy wydawnictw. Myślisz, że jesteśmy ofiarami jakiegoś szwindlu?
Nie, nie, no to nie jest szwindel, to są prawa społeczeństwa spektaklu medialnego, na czym korzystają wydawcy, na czym korzystają redaktorzy też, którzy wchodzą w komitywę z wydawcami. Przecież jak człowiek popatrzy na rubryki recenzji, czy rubryki jakichś szkiców literackich w gazetach, Rzeczypospolitej, już nie mówiąc o Rzeczypospolitej, ale nawet Wyborczej. No to widać tam, jak często nie najlepsze książki są dobrze omawiane, dlatego że wychodzą od konkretnych wydawców i to nie jest szwindel, ale po prostu jest to społeczeństwo tego spektaklu medialnego, jego instytucje, i jego autorytety, i jego mechanizmy, które windują te pozycje, które mogą być dobrze sprzedane, a które też w dorobku autorów nie są takie wybitne. Zresztą rozmawiałem z niektórymi krytykami i potem pytałem takich znajomych krytyków, dlaczego ten a ten, na przykład taki dobry moim zdaniem krytyk ze Śląska, DN, powiedzmy tak, kryptonimami, dlaczego pisze bardzo takie pozytywne recenzje w Gazecie Wyborczej z niektórych książek, a równocześnie potrafi napisać w miesięczniku recenzje, które bardzo, no może nie niszczą, w każdym razie wykazują mierną stronę, kiepską stronę tych powieści. To dotyczy też wielu innych autorów. Natomiast jeżeli chodzi o nagrody, to one spełniają społecznie jakąś dobrą, konstruktywną rolę, dlatego że zachęcają ludzi do czytania, ale potem jak ci ludzie zwracają się do mnie, proszę pana, dlaczego ta dostała nagrodę? No to ja nie wiem. Nie wiem, dlaczego Tadeusz Różewicz za 3 wydane dobre książki nie dostał Nikę. I się, no ja z nim blisko jestem, to wiem, i się denerwował i prosił nawet, żeby go nie nominowano do następnych nagród, bo powinien dostać za Płaskorzeźbę, wtedy dostał kto inny, powinien dostać za następny tom, a dostał w końcu za tom Matka odchodzi, no bo to jest atrakcyjne, bo to można sprzedać, bo to można dobrze zareklamować. No i on się tak zdenerwował, że w ogóle nie pojechał odebrać tej nagrody na Nikę, co zresztą Michnik przypisał, czego zasługę, że Tadeusz nie pojechał, przypisał nam i w związku z tym zaczęli nas bardzo w Gazecie Wyborczej opuszczać, że tak powiem, wiadomości wszelkie na temat Odry, jak kiedyś bardzo nas podobali. No w każdym razie to zaczął kontynuować to w takiej formie, że to tutaj występuje w moim szkicu pod tytułem Smętek z pozyskanego śmietnika, gdzie piszę po prostu o śmietniku nowej prozy polskiej i o śmietniku także, to znaczy nie tylko tym, który pokazuje się w poszczególnych powieściach, bo śmietnik w wielu powieściach, o czym ja tu piszę i w wielu, wielu książkach po prostu jest tłem wielu akcji. I to jest niezwykłe, ale ten motyw jest w tej chwili jakby dominującym, ale piszę też o śmietniku językowo-obrazowym, który Maria Janion, wybitny autorytet, ni stąd, ni zowąd na okładce tej książki Witkowskiego potraktowała książki o Barbarze Radziwiłł. Barbara Radziwiłł potraktowała jako wielki plus. Natomiast jak ja się w to czytam, no to to jest wielki śmietnik w ogóle I wyobraźni, i języka, i stylistyk różnych, i frazeologii, i klisz od Gombrowicza po Millera, po, no Bóg wie, co tam można znaleźć generalnie. No, tylko nie wiem, po co tego szukać.
Inaczej, ja na przykład, jeżeli Lubiego bym uznawał za bardzo dobrą.
Mam jeszcze takie pytanie na koniec. A czego ci najbardziej brakuje w tej chwili w prozie polskiej? I może masz jakieś takie myśli, w którą stronę to będzie zmierzać w następnych latach?
Tak, to ja krótko może na ten temat jeszcze, czego brakuje. To jest sporo pisarzy dobrych, z tym, że jak mówię, to życie literackie jest nie dorasta. Żyjemy w obrębie spektaklu medialnego, który w jakiś sposób wyłącza te wartości, które świadczą o dobrej literaturze. I ja sądzę, że tacy pisarze, tacy autorzy jak Kuczok, jak Rudnicki, jak Magdalena Tuli, którą należy bardzo wysoko cenić, jak Zyta Rudzka, jak Andrzej Bart, Rylski, że oni będą dalej pisać dobre książki, tylko my czasem nie będziemy może o tym dobrze wiedzieć. Natomiast to, czego najbardziej nam brakuje, to właśnie brakuje nam jakby tego spektaklu literackiego. Mamy spektakl medialny, ale powinniśmy mieć właśnie spektakl literacki polegający na tym, że powinna być jakaś grupa krytyków, która by podejmowała żywą dyskusję rzeczową na łamach dodatków kulturalnych do pism, do gazet, których nie ma, na łamach tygodników kulturalnych, których nie ma. No bo miesięczniki tu jednak nie wystarczają, bo to miesięczniki mają zbyt duży dystans w stosunku do tego, co się dzieje. No mam nadzieję.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Aha, i książkę można kupić, jeżeli ktoś ma ochotę, to...